Dzień dobry. Minęła godzina 18, a my zaczynamy wiadomości PB News. Jestem Rysiek, a to PB News powstało na cześć kanału YouTube Patryk Boy.
Marian. Kanał ten szybko się rozwija, a my trzymamy za niego kciuki.
Tak.
Ach, i nie zapomnijmy o jego koledze Rafale, który występował w wielu odcinkach na Patryka kanale.
Tak, a my przechodzimy do wiadomości. Na początek nowe fakty o niektórych zwierzętach.
Zobaczcie sami.
Jak nazywana jest samica jelenia?
Łosica.
Łania.
Zoologia. Jak nazywa się drapieżnik z rodziny psowatych, który zamieszkuje pustynne rejony północnej Afryki? Ma ogromne uszy, puszysty ogon i jest barwy piaskowej.
Czy jest to kangur?
Nie, jest to
Komiksy. Jakie zwierzę widnieje na kostiumie Batmana?
Jamnik.
Jak nazywają się pasiaste ssaki z rodziny koniowatych?
Stonki.
Zwierzę podobne do konia.
To jest koń.
Jakie macie pomysły?
Idziemy na zasadzie języka. Żyrafa.
Żyrafa. No trochę jest, tylko taki łeb wysoki.
Mamy? Jaką małpę państwo by odwiedzili w zoo?
Legwana.
Kogo?
Legwana.
Legwana. Małpa Legwan. Sprawdzamy Legwana, a Legwana nie mamy.
Pytanie jest takie, uwaga. Małe, ale niebezpieczne zwierzę. Proszę.
Kuna.
Kuna?
Kuna.
Kuna niebezpieczna. Ja wiem. Tyle niebezpieczna, że przegryza w samochodzie różne rzeczy.
Mucha.
Mucha niebezpieczna? Chyba nie.
Ciekawe, prawda?
No, niezłe. A teraz coś dla osób o stalowych nerwach, czyli o gościu, który tnie mięso po mistrzowsku.
Fucking massive, eh? Bro, for a lamb, it's massive, eh?
Yeah, you. Ah, pulls a quick C, eh? <laughs>
Masakra! Niezły jest!
No, niezły. A teraz zmieniamy temat i przenosimy się do Paryża, gdzie jest już nasz reporter. Stefan. Halo, Stefan.
Halo, halo, dzień dobry, łączę się ze studiem PB News. Dzień dobry wszystkim, znajduję się właśnie w stolicy Francji, pod wieżą Eiffla, aby przybliżyć Wam kilka informacji o tej wspaniałej budowli.
Wieża Eiffla. Wieża, która swą nazwę wzięła od nazwiska projektanta Gustawa Eiffla, powstała z okazji wystawy światowej, którą zorganizowano w 100. rocznicę rewolucji francuskiej z 1789 roku. Budowla miała być symbolem gospodarczej i naukowo-technicznej potęgi ówczesnej Francji. 31 marca 1889 Eiffel wywiesił flagę francuską na ukończonej budowli. Konstrukcja wieży składa się z około 18 tysięcy metalowych części i blisko 2,5 miliona nitów. Całkowita masa wynosi 9 tysięcy ton żelaza, a wysokość 300 metrów. W zależności od wahań temperatury wieża zgodnie z prawami fizyki rośnie lub maleje o około 16 cm. Jej budowa trzymana była w wielkiej tajemnicy. Gustav Eiffel, inżynier, konstruktor mostów, architekt i budowniczy, początkowo planował zbudować dużo większą wieżę. Przez 41 lat wieża Eiffla była najwyższą budowlą na świecie. Zmieniło się to w 1930 roku, kiedy wzniesiono nowojorski wieżowiec Chrysler Building. Choć początkowo wieża Eiffla miała mieć charakter tymczasowy, dziś jest jedną z najbardziej znanych i najczęściej odwiedzanych budowli świata. Co roku przybywają do Francji turyści chcący na własne oczy zobaczyć symbol Paryża. Od momentu otwarcia wieżę zwiedziło ponad 220 milionów osób.
Z Paryża dla PB News mówił do Was Stefan.
Dziękujemy Stefanowi za te informacje. Zobaczymy się z nim w kolejnych wiadomościach PB News. A my teraz zapraszamy na wiadomość sportową.
Zobaczcie najlepszego gola samobójczego.
Taxi is filmed in front of a live stadium.
Ha, ha.
Genialne, idealne.
No, świetne.
A na koniec kawał dnia.
Gość do kelnera w restauracji.
Chciałbym porozmawiać z szefem kuchni. Interesuje mnie przepis na sos, którym były polane ziemniaki.
Tak panu smakowało?
Nie, ale potrzebuję dobrego kleju do tapet. To były wiadomości PB News.
Żegna was Rysiek.
I Marian. Dobrego wieczoru.
Dobrego wieczoru.